Ach, nie ma to jak nasza Żanetka, która chilluje bombę w naszej marinie tutaj po niezbyt udanym łowieniu rybek. Czas przyszedł na misję, ale jeszcze tutaj jakiś gościu ma dla nas info, więc pogadajmy z nim.
Saw another Peggy hunting party near here. If they get wind of Chad, they'll be sure to kill him. You have to go make sure that doesn't happen.
Okej, a gdzie jest ten czat? Ale to jest tutaj, dobra, to nie, to tutaj pierdolę. Tą misję też pierdolę. <laughs> Chodźmy pogadać z babką. Hyc!
Thanks for helping out my
Siema!
Adelaide Drubman, pleased to make your acquaintance.
county jail, buds.
Appreciate all your help getting my marina back, but honey, I got a problem. Those Peggy shitbirds stole my tulip. She's the nimblest goddamn helicopter this side of Montana, and I'll be goddamned if those fuck trumpets are gonna take her from me.
Ten helikopter wcale nie jest jakiś super. Od razu mówię.
I won that bird in my divorce fair and square. The walking erectile dysfunction who took her painted her that awful shade of Peggy mayonnaise, so the only way you'll be able to find her is to ID the pilot. Should be easy to spot him. The only other birds around the area are flown by women. We all used to fly together on weekends, but that friendship went tits up after those thunder cunts joined Eden's Gate. So I got no problem if you accidentally shoot them in their disloyal faces.
<laughs>
How about it, honey? You help me, and Tulip and I'll show up wherever and whenever you need us.
No i o to chodzi właśnie.
Love what you did at the prison, though.
Kolejny specjalista trzeba...
Right on.
O... Co? Jaki target? Gdzie? Bo to... A, bo oni se strzelają znowu. Kurde, ten jakiś samolotowy, jakiś inny samolotowy znalazł. Dobra. Pierwsze jest... Nie, pierwsze jest tu. Dobra. To zrobimy tutaj tą skrytkę przy okazji. O ile się da, bo nie pamiętam, czy się da tutaj... Czy tu nie trzeba bardziej tak, wiecie, zapierdalać. Ale chyba nie. Helikopterki dajcie mi. Tutaj jest ten. Bierzemy nasz helikopter. Żaden tulipan dziadowski. Jedyny i słuszny ten taki helikopterek nasz. Co? Kto? Czekajcie. Ej, halo! A! Myślał, że nas załatwi. No rozwal się, no. Ha! Myślał, że nas załatwi helikopter. No się pomylił, cwaniaczek. Dobra, tam jest to na górze, ale to polećmy pierw tutaj. To jest jakaś kolejna...
Kolejna blokada, ale dobra, pieprzyć to. Dobrze, dobrze, że mam tą auto naprawę, nie? Bez tego to by była lipa. Ciekawe, czy nam się... No jasne, że się szyby wstawiły. Tak samo jak opony w samochodach. Wiecie, auto naprawa auto naprawą, ale to powinno działać tylko na przykład właśnie to zadymienie silnik, to do tego. Okej. Podobno kogoś ocaliłem, nie wiem. Dobra, bo tu chyba trzeba jakoś to na cicho bardziej zrobić, to ja sobie tu wyląduję i się tam przejdę. Bo tutaj coś jest na rzeczy. Dobra, H, Peaches G. Stop! Kurwa mnie zauważyła. Ale to nie jest.
If there's a woman at the stick, ice her and go find my tulip.
Dobra. Kurwa, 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 kurwa! Dobra, trochę zostawiłem nasze zwierzaki na rzeź. A. Dobra, nie będę się bawił w namierzanie. Po prostu załatwione. I tu jeszcze musimy wbić, nie? Czy wyście wszystkich załatwili? O, ale pięknie!
Hey, honey, remember you're
Dobra. Tu jest jakiś ołtarz nam się odblokował.
looking for my tulip, and there's a fuck nugget of a man behind the stick. Keep at it, sweetheart.
Ale pięknie! Nam świeżaczki pomogły. No ja żem to spieprzył. Nie wiem, jakoś się zawiesiłem, kurwa. Naprawdę. Jakoś tak się zawiesiłem, że aż nic nie mówiłem. <laughs> Czekajcie, tu coś jest. Już idźcie w pizdu z tymi helikopterami, proszę was. Tu ktoś jest.
Thanks for saving my sorry.
O!
Let me be the first to thank you, Rook.
Zrobiłem misję.
You managed to track down all our missing persons, and we have to stop calling you Rookie.
Nie wiedziałem, że tu ktoś jest.
It's no small deed. Outstanding job, Deputy.
Okej, bo ja chcę to przeczytać. A, bo tutaj misję żeśmy zrobili z uwalnianiem typiarzy, no ale to tak przez przypadek. Dobra, notatka kultu. Nowy świat będzie prawdopodobnie prawdziwie błogi. Czy widzicie całe dobro, jakie błogość niesie temu światu, nawet pod koniec jego istnienia będziemy potrzebować jej mnóstwo w świecie, który nastanie, bo nie wiemy nawet, czy gdy opuścimy bramy Heroldów Ziemia pozwoli nam w ogóle hodować rośliny. Musimy zachować te beczki na upadek. Dość błogości krąży już wśród aniołów, w wodzie, wśród zwierząt. Ta partia idzie do bunkrów. Dobrze jej pilnujcie. Tu jakaś ta była, nie? Też. Jak to się nazywa? Hodowla błogości, nie? O, tu ma dla nas informację, to pogadajmy z nim.
They're taking more people up to the radar station. Whatever they're doing up there, it can't be good.
Możesz stanąć w miejscu.
Someone really needs to put a stop to them.
O, dziękuję. Okej. Dzięki za info, chłopie. My wracamy do naszego helikoptera, o ile nam on nie zniknął. Mam taką nadzieję. Gdzie on powinien być? Tu gdzie? O, jest! Ty, a ten co tu robi? Ten co tu robił? Dobra. Ja wzlatuję. Nie ma co. To tam mnie zobaczyli. O kurwa. Hej, hej, hej. Chwila. Tu muszę... Cholera jasna. Dobra. Helikopter kontra samolot. Kurwa, ani jedno nie trafiło. Dobra, na razie to pierdolę. No oczywiście jak to w grach, w ostatnim punkcie będzie dopiero ten tulipan. Dobra, ten samolot chyba sobie odpuścił. No i tak wygląda. W ostatnim miejscu będzie ten helikopter, więc tu nie ma co się za bardzo śpieszyć ani nic. A patrzcie, jak daleko to jest. No, dobra. Tutaj nie wiem, gdzie sobie wylądujemy. Może tu na tej polanie. O, tutaj. No, myślę, że tutaj będzie spoczko. Jeszcze nas nie widzą. My tu mamy jeszcze jakąś skrzynkę. Granat dymny. I... Dobra, chodźmy tam. Dobra, weźmy sobie snajperkę. Nie bazukę. Weźmy, spróbujmy ich tu pozdejmować jakoś. Kucnijmy. Tu jest pajac, ten zbrojny. Tu jest pajac. Halo?
Honey, if you're staring down a lady pilot, that ain't my tulip she's flying.
Ej, bo pumę mi znaleźli.
Take that backstabber out and keep looking.
Dobra, ten dostał w łepek.
Trouble's coming!
Dobra, ten załatwiony. Dobra, to pilotka załatwiona, nie? Teraz trzeba tylko... Kurwa, no nie trafiłem. A dobra, czemu ja to na cicho próbuję zrobić? Przecież pilotka załatwiona to. Pararara. I z automata i tam niech zagryzą typiarza i... O nie, on ucieka. Kurwa, coś wybuchłem. Dobra, eliminacją. Ciach i załatwiony pajac. Dobra. No to tyle by było. Tyle by było z tego miejsca. To ostatnie chyba muszę na cicho, bo muszę odzyskać ten helikopter. Więc muszę pierw pilota zabić. Na razie póki mogę to zrobić na pałę, to robię to na pałę. Dobra, chodźcie, zróbmy to. Notatka preppersa. Oddział ruchu oporów poszedł rozbić obóz na szczycie raportu Peak. Nie, Raptor Peak. Nie odzywają się od dłuższego czasu. Mam nadzieję, że nic im nie jest. To niebezpieczny kawałek wspinaczki. Powiem wam tak. Nie musimy się wspinać. Kto mnie tam zobaczył znowu? Okej. Mamy helikopter, a nawet dwa. Wolałbym raczej ten swój. Bo jeszcze potem bym chciał odzyskać. Jest, stoi. Nie, bo tu generalnie trzeba by było się powspinać. Generalnie trzeba by było się powspinać, ale pójdźmy na łatwiznę, bo komu się chce wspinać? Dobra, już tych pierdolę. Niech się bawią z łosiami. Komu się chce tu wspinać, a potem stracić helikopter, tamten pewnie też zniknąłby. I tyle. A my sobie tutaj po prostu podlecimy. Zróbmy to na pałę. Może sobie skoczymy stamtąd. Uuu, na strusiu. Jezus, nie na strusiu, na... Kurwa, jak to się nazywa? Na tym do skakania głównie. No i można tutaj... O, tutaj jest to miejsce do skakania. Ale to na razie nie. Można by było sobie tak zrobić. Mam nadzieję, że nie spadnie, ale może spaść.
Jak oni tu weszły tak szybko? W strefie poszukiwań. To jest tutaj. No, myk, myk, nie ma co. Co mam tu wejść? Co mogę tu wziąć? Tylko gdzie są... O, tu są najważniejsze rzeczy, które mnie interesują, czyli hajs i punkty talentów. To mogę wziąć. Aha, to nie, to tak to nie chcę wziąć. Tak to nie chcę brać. A tu ktoś nie żyje. Okej. Dobra. Wróćmy do tej misji. Gdzie to jest? Poboczne? Nie no. A, tutaj. Dobra. I ja wzlecę jeszcze trochę wyżej, wyskoczę i polecimy sobie tym gównem. Latającym. Patrzcie, gdzie to jest. Jeszcze kawałek wzlecę. Trochę oddalę się od góry, żeby nie ten. Dobra, lecę. I lecimy. Patrzcie. A tu helikopter sobie. Patrzcie, jak on nawet leci, ten helikopter tutaj. A my tutaj lecimy. Patrzcie, ten helikopter całkiem leci. Mam nadzieję, że się uda tam dolecieć. Wiem, że chyba jest za dolecenie jakiś kawał. Też jest jakiś ten. Nie osiągnięcie, tylko kurwa to... Osiągnięcie chyba też było. No ten punkt taki. Dobra, wykorzystując to, że lecę prosto i nie muszę nic naciskać. Naleję sobie wody i się łyknę. Czy też wylądować gdzieś wcześniej troszeczkę. Tak troszeczkę, no ale już tutaj w dół troszkę. Oj, chyba będę musiał spadochronować. Och, no, bo tu już taka górka była. Jak jestem ubrany? Jak ta, nie? Może sobie zmienimy strój. Ale może nie, pod koniec tego odcinka albo na początku następnego.
Fucking Peggies.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
They're all pathetic cowards as far as I'm
You're forcing me to do things I don't like. It's very selfish.
Daj mi pistolet z tłumikiem.
Don't want to go out like this.
Do you think I want to hurt you? But you leave me no choice.
Dobra, ktoś tu jeszcze jest?
Well, this is another fine. I can help fight if you get me out of here. You really pulled my fat out of the fire.
Dobra, wyzwolę cię, ale to tak trochę warunkowo, bo bardziej ci tak wyzwoliłem po to, żeby tutaj nie strzelać się.
Thanks.
Tu już niedaleko mamy...
Looks like they're moving more prisoners to the Fang Center.
Dobra, ten nas nie zauważył.
Those sick fuckers are using them to train their judges to attack. Let's go. I'll be damned if I'm gonna let that happen.
To już są typowo w tym. Jak to się kurwa nazywa? U Jacoba. No przecież mu chtapy walę w łeb. No to kurwa, co jest? Dobra, bo muszę to po prostu, żeby zdjąć tylko to, nie? Najważniejsze. Żeby zdjąć... A, dobra. Tu jeszcze jest punkt obserwacyjny. To nieważne. Wiecie, bo coś mi tu kurwa lata. Jeszcze punkt obserwacyjny jest, dobra, to nieważne. Och, tu jest jakiś gówno. Nie wiem, czy go nie zdjąć. Bo on mnie kurwa nie zauważył. Bo będzie lipa. Bo nie, ona mi nie może spieprzyć, wiecie? Bo zniszczy mi helikopter albo... Czy co ja go... To kto? O!
When you find that bastard, wait till he lands, my baby tulip.
Kolejny skoczek.
Then rip that son of a bitch's pecker off and bring my sweet tulip home.
Jest, leci.
Don't hurt my darling chopper.
Leci, leci, dobra. No teoretycznie ja bym mógł stąd spróbować zdjąć kogoś. Znaczy ja mogę tu już wysłać chyba Bumka. Peaches, może zostań gdzieś tutaj, co? Wiem, że to daleko, ale zostań tu gdzieś. Tu jest jakiś typiarz, ale go kurwa ledwo co widzę jeszcze może. A tam dalej jakbyś poszedł? Bumcio? Okej. Okay. Boję się tak strzelić z takiej odległości, że go to nie zabije, wiecie? Ja podejdę. Ja robiłem już jakieś takie długie bardzo strzały w tej grze, ale kurwa tutaj trochę jest to takie zbyt ryzykowne, bo jak ona mi odleci, to ja jestem w dupie. O nie. O nie, czemu ona mi tu ucieka tym helikopterem? I czemu to się tak stało? Ja za długo coś robiłem?
No dobra, załatwieni, ale... Czy ono mi spierdoli tym helikopterem tak całkiem? Dobra, załatwiony. Nie, o kurwa, czekajcie. No ale kurwa, weź! No. A ona tutaj se biegnie! I zostawia tam helikopter! Jaki to ma sens? Ej, halo! No, co mnie tu od boku bijecie? Tam są jakieś zjeby pierdolej. Dobra, chodźcie, chodźcie zwierzaczki. Czemu ona tutaj wylądowała tym helikopterem? Nie pamiętam, żeby takie coś się tutaj działo, no ale niech będzie. Czegoś tu nie ma. Sprawdźmy w ogóle w tym miejscu, bo ja nie wiem, gdzie my jesteśmy na mapie nawet. O, tutaj, ale to myśmy już tu byli. Dawaj tego tulipana, bo musimy kawał przelecieć. Tam. 3000 metrów,
Honey, the minute you finish everything, bring my tulip back here. And if you see something you don't like on the ride back, feel free to fire up Tulip's mounted guns. Them beauties pack more punch than a bull in heat.
Więc nie wiem. Nie wiem, czy wam tego nie wyciąć, kurde. Ale z drugiej strony tu z tego co pamiętam, coś trzeba było robić po drodze. O nie! Boomera mi zajebali. Kurczaki. Jaki obserwator, jakie silne wsparcie. Znaczy to zapierdzielamy w sumie trochę. Więc to nie ma co. Można w sumie zostawić, ale nie pamiętam, bo kurwa chyba trzeba było... Dobra, spadł. O nie! Oni tam... O, o. Dobra. Nie pamiętam, co tu się... Coś tu się odpierdalało. Wiecie co? Może póki nie ma bumcia, ja wezmę Nika. Bo ja latam jednak. Weź mi Nika, on może coś tutaj zdziała. Dobra. Kolejny... Dobra. Załatwiony. Nie pamiętam, coś tu się chyba działo, ale kurwa nie pamiętam co. W ogóle powinna być chyba kapliczka w tym miejscu. No ale to już inna kwestia. No już za niedługo będziemy, jeszcze 500 metrów. Jezus, 500 metrów, co ja gadam? 1500 chciałem powiedzieć. O, czekajcie, kapliczka.
No i co? Czemu to nie chce się... Czemu to się nie chce rozpierdzielić? Pytam, bo nie wiem. No co jest? Co jest z tą kapliczką? No, kurwa. Co to miało być? Za niedługo będziemy z Faith się napierdzielać. Mam nadzieję, że w następnym odcinku, a nie w tym, bo byłoby trochę kiepsko. Zostało nam jakieś 8 minut do 10 odcinka. No a ta walka z Faith i tak dalej, no to to jest na cały odcinek. <laughs> Więc no. Tyle w temacie, czekajcie, nie kontrolem się tu kurwa zlatuje na dół, tylko C. Pomyliło mi się. Co on ma na F? Aha. Dobra.
Those goddamn Peggies have come back like shingles.
Jezus, po co ja to drugi raz nacisnąłem?
Hope you got my tulip close, 'cause we need help, honey.
Dobra, ja muszę trochę zejść. Niepotrzebnie to drugi raz. Te flary przeciwko rakietnicom. Dobra. Wiecie co? Zejdę tu jeszcze trochę niżej. Dobra. Dobra. No. Aha, bo mi się karabin przegrzewa. Cały czas zapominam o tym. Dobra, załatwiony. Dobra, tutaj. No, ładuj się karabin. Dobra. Chyba wszystko. A tulipan jest nienaruszony, gdyż azalisz mamy autonaprawę. <laughs> Ale szyby się akurat tutaj nie wstawiają. O dziwo. Co jest? No.
The fuck?
No już się skończyła bitka. Możesz ze mną pogadać.
Well, slap my tits and call me Shirley. You made it just in time for all the fun.
Co?
And you brought Tulip back in one piece. Now, I always keep my word. So, if you need a pilot who can shoot the dick off a gopher from 50 feet in the air, I'm your gal. You call me anytime.
Okej.
Except around sunset. Xander likes to do yoga around then, and I like to watch. You ain't lived until you've seen that ass in downward facing dog. Anyways, thanks again, hun. I owe you.
Okej. A tak, uwaga, a propos tego tyłeczka, to...
To była, przepraszam bardzo, po co? Dobra, o!
Thank you.
Mamy full. O. O nie!
Adelaide Drummond.
O nie!
She's one hell of a firecracker.
To będzie w tym odcinku.
Good with a gun, and she'll always bring that chopper along with her. Not a bad addition to the group, Deputy.
Let's you and me have a powwow.
Tu jest misja jeszcze jakaś. O nie! Porwała. Kurde. No dobra, to będzie dłuższy odcinek. Albo przerwę w którymś momencie to.
Welcome to the bliss.
Albo dłuższy odcinek zrobimy. Albo wam powycinam trochę tych podróży. O, i będzie ten. To jest dobre. Te podróże wam trochę powycinam, bo w sumie finalnie się nic wiele nie działo.
I don't understand. Did you think you could just continue to do what you wanted without consequences? I've been reasonable, I've been fair. But you were just so selfish. You forced someone to leave that didn't want to go.
Okej. Patrzcie, co się dzieje.
Also, you could be what? A hero? Do you know what hubris is? Arrogance before the gods.
Okej. Bardzo mi się podoba w tej kwestii, jak ona mówi God.
Greeks saw it. Dangerous form of pride that invoked the goddess Nemesis, who would seek retribution.
Fajnie to jest takie zaakcentowane.
I win this hand. You have to wear a button. What do you say?
Straight flush.
If violence is the only language you choose to speak, I'll speak your language. And when their blood is on your hands,
Uuu.
And when their blood is on your hands,
A i wiecie, że to na serio się dzieje?
we'll see how heroic you feel.
we'll see how heroic you feel.
What are you doing?
I'm sorry to have to do this.
No.
I'm sorry to have to do this.
I wanted there to be another way.
I wanted there to be another way.
Patrzcie.
But you made your choice.
But you made your choice.
I otworzysz wszystkie drzwi.
I told you.
Myślę, że trzy strzały takie randomowe nie rozwaliłyby panelu. No, ale to jest moja kwestia. Zwłaszcza, że połowa tego panelu to jest panel nagłośnienia. No i Marshall się ten, dlatego ja go nie lubię. Ja go nie lubiłem od początku.
Rebecca's at the control room. Rook!
I miałem słuszność. Został opętany przez błogość i to. Dobra, ale to w takim stroju walczyć z Faith to nam nie wypada, powiem wam.
No i możemy sobie w tym momencie olać to i skończyć odcinek. Nie chcę tych, chcę się przebiec. Specjalny strój. Tu już mieliśmy wszyscy ten strój. Kurczę, mamy ile strój? Mamy taki strój, mamy taki... Uuu, ale śmiesznie wygląda. Mamy taki jako świeży, ten tu wygląda jak debil. Taki strój. Na walkę z Faith? Albo taki strój na walkę. Dobra, dawajmy ten. Dawajmy jako Far Cry Primal. Zróbmy naszą Żanetę w Far Cry Primal. To jest dobry strój na ten. A na następnego bossa ten na przykład. O, bo to wojskowy jest ten Jacob. Dobra. Ale może zrobimy taki cliffhanger i czy pokonamy Faith, czy odbijemy naszych znajomych? Dowiemy się w następnym odcinku. Tak, zróbmy tak. Dobra, <laughs> przepraszam was, że wam tak robię. Miałem powycinać i zrobić to, a finalnie... Nie wiem, może powycinam, ale przy 29 minutach odcinka raczej nie. <laughs> Może częściowo. Dobra, to zróbmy tak. Dokończymy sobie w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. No i wyczekujcie następnego odcinka. Elo, elo, Benz!